Niezwykła kropla. Kropla wiary przywołuje ocean Bożych łask. Taka mała, taka delikatna i czysta, a potrafi wyrzeźbić nowe serce, sprowadzić na ziemię to, co nie mogło się stać. Dzięki niej noc jaśnieje światłem. Ten, który nie widział, dostrzega piękna czar. Zalęknieni wychodzą ze swoich twierdz zamkniętych. Nieprzebaczenie wyciąga dłoń, by unicestwić siłę zła. Ta niepozorna kropelka może uczynić tak wiele. Widząc ją, Bóg się uśmiecha. Z ochotą ukazuje swej mocy żar. Ale trzeba zaryzykować. Trzeba zrobić choćby mały krok w ciemność, trwając w pewności, że On kocha i wprowadzi na właściwy szlak.